Róża się złości i do Róży przychodzi złość z prezentami. Może to brzmi trochę zaskakująco, ale do Róży naprawdę przychodzi złość, która ma całą masę prezentów. W jednym prezencie na przykład kryje się znak stop, a w innym pudełku jest cała masa pytań. Pytań o to, czy nie jesteś głodna, kiedy ostatnio piłaś, a może chcesz do toalety, czy jesteś wyspana, czy nie jest ci za gorąco, a może sweter drapie i metka przeszkadza. Chyba zrobiło się dla ciebie za głośno, prawda? Przepiękna książka Prezenty od złości Kasi Puchalskiej. Kasia razem ze mną studiowała NVC i rozumie ten przekaz, rozumie, o czym tak naprawdę NVC jest. I jest to książka właśnie wydana przez wydawnictwo Mamania. Polecam ją z całego serca zarówno dorosłym, jak i dzieciom, bo wierzę bardzo mocno, że takie książki są właśnie dla dorosłych i dla dzieci. My się bardzo dużo z nich uczymy, czytając je dzieciom. Dzieci bardzo dużo się z nich uczą, a dzięki temu, że Róża dostaje prezenty od złości, możemy się dowiedzieć tego, czym jest złość, jak sobie z nią radzić, po co ona w ogóle przychodzi i przede wszystkim tego, że złość jest po prostu dobra, potrzebna, ważna. Kasia Puchalska, czyli Ciotka Emotka w prezentach od złości. Przepiękna książka, serdecznie polecam.